Dziś porozmawiamy o efektywnym wykorzystaniu systemu do zarządzania pożyczkami pracowniczymi w Comarch ERP Optima. Pożyczki te są niezwykle istotnym wsparciem finansowym dla pracowników, a odpowiednie zarządzanie nimi może zaważyć na stabilności całej organizacji. Moduł Płace i kadry oferuje kompleksowe podejście do tego procesu, zapewniając zarówno przejrzystość, jak i efektywność. W systemie Comarch ERP Optima znajdziemy kilka kluczowych funkcji, które sprawiają, że zarządzanie pożyczkami staje się prostsze. Do najważniejszych z nich należą możliwość udzielania pożyczek, automatyczne rozliczanie w kolejnych wypłatach, naliczanie odsetek, generowanie harmonogramów spłat oraz monitorowanie stanu zadłużenia pracowników. Te elementy razem tworzą spójną całość, która ułatwia życie zarówno pracodawcom, jak i pracownikom. Zanim przejdziemy do szczegółów, warto zaznaczyć, że proces udzielania pożyczek jest blisko związany z listami płac. Kluczowe jest to, że pożyczki nie mogą być przypisane do standardowych list wypłat etatowych. Aby udzielić pożyczki, wystarczy kilka prostych kroków. Z menu Płace i kadry wybieramy listy płac, dodajemy nową listę typu pożyczka, a następnie przechodzimy do wypłat pracowników. Wybierając wcześniej zdefiniowaną listę pożyczek, możemy łatwo dodać nowy element pożyczka i uzupełnić wymagane informacje. Naliczanie odsetek to kolejny ważny aspekt. W Comarch ERP Optima odsetki są naliczane do każdej raty pożyczki. Oznacza to, że w przypadku dwóch spłat w miesiącu odsetki będą naliczane dwukrotnie. Takie podejście pozwala na dokładne dostosowanie harmonogramu spłat do indywidualnych potrzeb pracowników, co jest niezwykle praktyczne. Prawidłowe zamknięcie listy pożyczek jest kluczowe dla dalszego procesu rozliczeniowego. Niezamknięta lista może zablokować możliwość naliczania innych wypłat, dlatego warto pamiętać, żeby zamknąć wszystkie listy przed naliczeniem kolejnych wypłat. Ponadto system automatycznie rozlicza spłaty, co znacznie ułatwia pracę działu kadr. Zarządzanie pożyczkami wymaga także umiejętności praktycznego podejścia. Przykładowo, jeśli pracownik chce spłacić kilka rat jednocześnie, wystarczy dodać nową wypłatę o nazwie spłata pożyczki i ustalić odpowiednią wartość. W sytuacji, gdy pracownik ma kilka pożyczek, system umożliwia wybór konkretnej pożyczki do spłaty. Monitorowanie zadłużenia pracowników również jest istotne. Dzięki funkcjom dostępnym w zakładce kadry można w prosty sposób uzyskać informacje o wszystkich niespłaconych pożyczkach, dowiedzieć się, jaka kwota została przyznana, kiedy oraz ile już spłacono.
Podsumowując, odpowiednie zarządzanie pożyczkami pracowniczymi w module Płace i kadry Comarch ERP Optima to nie tylko oszczędność czasu, ale również segment, który może znacząco wpłynąć na efektywność finansową firmy. Automatyzacja procesów, elastyczność harmonogramów spłat i regularne monitorowanie są kluczem do sukcesu. Dlatego, jeśli szukasz sposobów na usprawnienie tych procesów, warto rozważyć skorzystanie z doświadczenia specjalistów firmy neoSmart, którzy z przyjemnością pomogą dostosować system do Twoich potrzeb. Chcesz wiedzieć więcej? Szukasz innych rozwiązań przyspieszających i automatyzujących codzienne zadania? Zapraszamy na bezpłatną analizę, prezentację rozwiązań. Zapraszamy do neoSmart.